Witajcie, z tej strony TheRealSliwka, a to jest piąty odcinek z Rayman Legends. No i dzisiaj oczywiście rozpoczniemy sobie nowy świat, będzie to Fiesta de los Muertos. Także oczywiście, jak zwykle zmieniamy sobie postać. No i teraz skończyły nam się już te podstawowe postacie, więc musimy sobie tutaj wybierać spośród przebrań. Także możemy sobie na początek wziąć Sir Globraxa. Sławny rycerz, który zawsze popada w olbrzymie tarapaty. <laughs> Nie wiem, jak poradziłby sobie bez pomocy Murphy'ego. No, myślę, że sporo poziomów bez Murphy'ego dzisiaj przejdziemy. Ale wydaje mi się, że to jest Globox, więc Globox jest dobry. Także co, wchodzimy do nowego świata. I wydaje mi się, że te najazdy zrobimy sobie już po ukończeniu głównej fabuły, no bo tak to będziemy mogli wszystkie naraz przejść, a teraz są pomieszane, więc no wiecie, o co mi chodzi. Tak więc pierwszy poziom, ja cię kwaczę. <laughs> Już dwie czaszki, także trudniejsze od tych zwykłych pierwszych poziomów. O! Ale no właśnie, to jest pierwszy poziom, gdzie mamy jakąś tam umiejętność od czarnoksiężniczka. Wiecie, czarnoksiężnik przeszkadza raczej. Ale tak, tą kaczką się grało troszeczkę dziwnie, bo co ona mogła robić? Ona mogła latać na pewno. I co? Ma ograniczone umiejętności z pewnością. Aha, i Murphy może teraz tutaj rozwalić. Zjeść ciasto może. <laughs> Dobra. No dawaj tutaj, Murphy, dawaj. Okej. O, właśnie o to chodzi. Dawaj, dawaj to. O! Okej, teraz... O nie, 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 Murphy, Murphy, zjadaj. No, jeszcze raz. O! No nie udało się, kurczę. Jeszcze raz, może spróbujemy? No, to chodzi, dobra. Tylko gdzie są małaki? Bo ani jednego jeszcze nie spotkałem. Tu jest pierwszy, dobra. Na szczęście też możemy sobie tak na ścianę wchodzić. Jak to zawsze było możliwe. Okej, to jest pierwszy, także. Jest wszystko ok na razie. Okej, teraz tutaj delikatnie, żeby to nie spadło. Ciekawe, czy coś jest na górze przydatnego. Nie. Na dole raczej też nie. Okej. W porządku. I teraz tutaj. O. Okej.
Dobra, teraz tu mamy kolejnego tutaj tego przeciwnika. I teraz tak. Nie no, słuchajcie, bardzo przyjemnie mi się gra, nawet jako kaczor. <laughs> Także, okej. Tu będzie oczywiście sekrecik na górze. To jest oczywiste. A, wall jump? Okej. Oby pierwszy. O! Lawa? Czyli jak my to robimy? Tutaj, tak? Aha, i teraz tam lawa sobie spłynie. I my sobie na spokojnie teraz przejdziemy tutaj, tak? Tylko szybko, bo zaraz... Nie, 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 nie. O, okej. O, tylko żebym nie spadł. <laughs> Okej. No w sumie tak troszeczkę w bardzo malutkim stopniu na myślenie. <laughs> No, raczej po takich platformówkach nie możemy się spodziewać jakichś tam większych wyzwań, które by nasz mózg sprawiały, że musiałby się wytężyć troszeczkę, żeby <laughs> dało się rozwiązać takie zagadki, ale no wiecie. Wiadomo, że platformówki są super grami. Szczególnie Rayman, no bo Rayman to jest, wiecie, taki nie wiadomo skąd, ale po prostu jest to świetna gra. No nie wiem, może nie mogę powiedzieć, że nie wiadomo skąd, no bo przecież ja to tam za bardzo się na tym nie znam. Nie znam się na historii Raymana za bardzo, ale wiecie. O, proszę. No i gości miał szansę ewidentnie. No, co jest? Ach, dobra. Teraz tutaj. Dobra, zrzucamy go? Nie, no nie zrzucamy. Tak sobie z nim poradzimy sami, przecież. Aha. Rozumiem. No to raczej nic nie było. Okej. Tego nie zrzucamy. A teraz możemy zrobić tak w sumie. I teraz jak tutaj. Okej. I tu do góry. Tylko że... O nie. Jeszcze raz. A, wiem, to trzeba zrzucić. I teraz po prostu tutaj. Okej. Może tak być. Nie narzekam. Teraz tych tutaj zrzucamy. <laughs> Robimy komboska fajnego. O, od razu na górę. Dobra. Aha. W ten sposób. Może być.
Aha. <laughs> Jasne, jasne. Mi to pasuje. Okej, no i wiadomo, że tutaj mamy sekrecik na dole. Niewątpliwie. A tutaj co? A, rozumiem. To chwila. To tutaj niech sobie lawa spłynie. O! Wiesz, czy to jest w sumie lawa, czy to jakiś taki bardziej gorący sos, bo to w sumie po tej grze można się różnych rzeczy spodziewać. <laughs> Tak szczerze. O, nie, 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 to był błąd. Dobra, ostrożnie, ostrożnie. Okej, teraz... Nie no, w lewo lepiej. No nie! Wall jump. <laughs> Wall jump wyszedł. Przez przypadek. To po prostu może lepiej tędy uciec. No nie, przecież od razu, że wiadomo, że wall jump będzie robił. Nie może normalnie wylecieć, tylko oczywiście, że musi się popisać. Sir Globrax, czy jak mu tam było. O nie. Dobra, poczekajmy. <laughs> Dobra, w sumie wszystko tutaj oczyśćmy. Będzie prościej. Okej. Tutaj po prostu tak na górę. I teraz nie no, po prostu tutaj niech sobie spłynie. I jeszcze może tutaj. O nie, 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 to był błąd, chociaż... Nie, no jest okej, dobra. Zróbmy tak. Okej, teraz się wall jump przydał akurat, więc spoko. Niech będzie. Ale też kiedy gramy tą kaczką, to strasznie wolno się poziomy przechodzi. Naprawdę, bardzo wolno. Już 8 minut, a to jest dopiero jeden poziom. Nie możemy po prostu sprintować i to jest ta główna przyczyna tego wszystkiego tutaj. Okej. Oczywiście zawsze musimy być ostrożni, żeby tutaj przez przypadek czegoś nie zniszczyć, czego byśmy potrzebowali raczej. Tu monetka, dobra. Przyjmuję wyzwanie. Wow, tylko szybko się spada bardzo. I to jest dziwne bardzo. No dawaj, dawaj, Murphy, dawaj, dawaj, dawaj. Okej, jeszcze jeden lum. Znaczy, małak. Okej, dobra. Tutaj biegniemy po prostu. Jasne, może być. Aha. No. O, masełko. <laughs> Troszeczkę bardziej ślisko. No i patrzcie, równo 700. A nie, 705, bo jeszcze serduszko będzie. No tak. Ach, już myślałem. Ale i tak, w sobie spoko.
Także mamy na luzie tutaj wymaganą ilość. Naprawdę bardzo fajnie. Kurczę, no jak ja się po prostu cieszę, że Raymana nagrywam. No naprawdę, ta gra jest świetna. Tak dawno tym nie grałem. I to dopiero w sumie początek, no bo patrzcie. Teraz mamy w sumie 50, znaczy 20% lumów. Znaczy małaków, przepraszam. 140, no to 20% gry. Także mamy szczęśliwy los kolejny. Stworzenie? Ta. Spoko. Czyli następny poziom? Zepsuty do szpiku kości. Niech będzie. Zobaczmy, co tutaj będzie. O! Nie, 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 nie. O, udało się. <laughs> Tak w ostatniej chwili dosłownie. Było słychać. Okej, no i tutaj mamy oczywiście już klasycznie nasze parkurowe umiejętności. Globoxa. No, Globox. Dobra. <laughs> Aha, i tu się możemy zmniejszać. O, patrzcie, czyli nowa mechanika kolejna. Mini Globox. Rozwala wszystkich. Tu kolejny. A, sekrecik, tak? Dobra. I to jest chyba najbardziej taka zwinna wersja, ponieważ możemy dosłownie sobie robić double jumpa w powietrzu. <laughs> Także bardzo fajne też. Okej, to co? Chodźmy tutaj. A coś tam na górze było? Nie, nie wydaje mi się, chociaż w sumie sprawdzę. Mogę tutaj się podciągnąć i... Nie, chyba nic. Mam nadzieję, że nic. Ło. A jednak, dobra. To wymaga zmniejszenia rozmiaru. Okej. A. <laughs> Ło. No szybko biegniemy. Szkoda, że się tutaj nie udało tych wszystkich lumów zebrać, ale... Okej. Jest, okej. No ale mamy większość, także na luzie powinno wystarczyć. Ach, okej. Tutaj wślizg. A, chwila. Okej, my to normalnie mamy nasz rozmiar taki, no normalny. <laughs> Nie chcę tutaj się powtarzać, ale wiecie. Aha. Czyli mamy małaka i jeszcze monetkę tutaj. Spoko. Nie, do góry, do góry. O, gąsieniczki jakieś. Co to jest tutaj? Dziwne, ale dobra. <laughs> <laughs> Sobie możemy taki wślizg zrobić. O nie, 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 to był błąd, chociaż. Okej. O. <laughs> Nie, no i po prostu nie mamy z nami szans. To jest po prostu takie mocne. Niby mały Globox, ale w sumie dużo może zdziałać. Okej, dobra. Coś jest na samej górze fajnego? Nie. Co? A, łańcuszek, dobra. <laughs> Okej. Teraz tak. To jest jakaś zgniatarka chyba? Coś w ten deseń. Okej, sekrecik. Właśnie tutaj ciężko się odnaleźć czasem. Wiecie co? Ja tam chyba mogę doskoczyć nawet. Tak się mogę tutaj popisać przed wami. <laughs> Także po co mi ta piłka, kiedy mogę wskoczyć? I samemu uratować króla? O nie, no serio. Dobra, wiecie co? Ech, no i zawsze tak jest. Ja się popisuję jakimiś tam umiejętnościami i potem ginę w najgłupszym możliwym momencie. A w środku tutaj byłem? Ja może się cofnę, żeby się zmniejszyć znowu. Zaraz, zaraz, bo ja tutaj muszę jakoś tak w takim razie zrobić. Się zmniejszyć i teraz tam do środka wejść, czekajcie. <laughs> Bardzo się tym muszę cofnąć, ale... Okej. No i wracamy na dobrą drogę. Okej. <laughs> Może być. I teraz do środka. O, to tutaj. Tylko którędy jest... Aha, z drugiej strony. No tutaj same lumy są, no dobra. No lepsze to niż nic. Także warto tutaj zebrać, bo też oczywiście trzeba na kostiumy zbierać. A tutaj co? A, <laughs> okej. Spoko. Teraz tu. Jasne. Cyk. O. Taki arbuz. O, kolejny małak. Okej, czyli noże działają według praw fizyki tutaj. Kiedy są na dole, to się opuszczają. O kurczę. Coś tam jeszcze było? Mam nadzieję, że nie. O. Mam jednak nadzieję, że nie. Tu jest monetka.
To chyba wszystko. Ground pound? Nie. Nie to miałem na myśli. Nie, tu już nic nie ma. No nie, mam nadzieję, że tam nic nie było, serio. Też nie wiem jeszcze w sumie. Może jest nadzieja. Dobra. Tutaj mamy serduszko. Tylko jak je tutaj zdobyć? Nie, chwilę, możemy tak zrobić, że... Ech. No nie za bardzo, musimy z tego masła tutaj chyba przeskoczyć. O, <laughs> nawet przeskoczyłem. Co tam jest w środku tego jabłka? Aha, <laughs> nie zmieszczę się. No to musimy to zmienić. Okej, tam jest małak. Słyszalny ewidentnie. O, okej, dobra, teraz. I do środka tego arbuza jeszcze... Okej, to jest który? Przedostatni, dobrze. Świetnie. Mamy 600 również. O nie! Mogę do góry? No, mogę tak. <laughs> Muzyczka się nagle zatrzymała, myślałem, o nie, coś jest nie tak. O! Mamy jakąś mielarkę do mięsa. Albo grilla. XXL. <laughs> Chwileczkę, chwileczkę, coś mi się tutaj nie podoba, no. Gdzie jest ten ostatni przecież, no. No, kamerka do góry poproszę. No nie, gdzie on jest? Czy ja go serio ominąłem? No nie. Mogę tutaj wrócić? Ej, mogę tu nawet wrócić, patrzcie. Aha. Tylko muzyczki nie ma. O, jest tutaj, dobra. No dobrze, że wróciłem jednak. Okej, no to teraz możemy już ukończyć level. Ground pound? Nie. No nie, puśćcie. Możemy tak się tutaj ześlizgnąć z tych kiełbasek? No, możemy. Okej. <laughs> W porządku. No dobra, to drugi level ukończony. No, bardzo fajnie. Też sporo lumów. Fiesta de los Muertos. Teraz mamy kolejną księżniczkę. Czyli potencjalnie kolejny trudny poziom. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Stworzenie kolejne? Nie, obraz. Dobra. Nareszcie coś nowego. Znaczy zawsze jest to coś nowego, ale... No wiecie, coś innego. Okej, uratuj Estelię. Zobaczmy, jaki to będzie poziom.
Dwugwiazdkowy. Znaczy no, dwuczaszkowy. Biegnij, jeśli życie ci miłe. Okej. No cóż. Chyba nie będzie trudny. No, takie skakanie, no to w sumie mogę to zrobić. Tylko trzeba oczywiście odpowiednią długość skoku dobrać. To też są oczywiście różne możliwe. O, udało się. Za pierwszym razem, dobrze. Nie! Ajajaj, myślałem, że... A, checkpoint. Myślałem, że jak wezmę te skrzydełka, to po prostu będę wolniej opadał, ale po prostu wzleciałem do góry. Okej, tutaj to jest wykorzystane ewidentnie. Tutaj taki wślizg. Fajniutki. O, to się nie udało do końca, ale... No dobra. Jest kolejny małak. Niech będzie. O nie. Nie! To było głupie. Wspinaj się. Dobra. Dzięki Globox. Znaczy Sir Globrax. To było niesamowite. Jest ostatni. Dobra. Okej, no to faktycznie łatwiej poszło od tych pozostałych. Także uwaga, uwaga. Mamy 337 oraz kolejny szczęśliwy los. I oczywiście nową księżniczkę, którą możemy później zagrać. Co oczywiście zrobimy. Tak więc wracajmy do głównej części świata. No i co, przejdziemy sobie chyba jeszcze jeden level. Ogólnie w tym świecie jest mniej małaków, więc po prostu będzie to krótszy świat, ale same poziomy są dłuższe, jak widzicie. Nadzienie matką głupich. <laughs> Okej. Okej, to akurat śmieszne dosyć. No, no dawaj. O, znowu w ostatniej chwili. A no tak. Znowu jako kaczka. Ech, no szkoda. Ale niech tak będzie. A tutaj? Jacyś kucharze? O, zagotował się. <laughs> Nadzienie matką głupich, no nieźle. <laughs> I oczywiście Murphy. Okej. Czyli teraz możemy rozsmarować guacamole. <laughs> Jako Murphy.
W porządku, podoba mi się to. A teraz? O proszę i... O! Dobra, doleciałem. Chwila, chwila, bo muszę tutaj Ground Pounda zrobić i teraz dopiero, o. Teraz tu. Niech będzie. O nie, nie, nie. Zaraz się wkurzy, dobra. Nie zdążył na szczęście. Teraz jak? Po prostu tak, no. Sekrecik oczywiście. Niewątpliwie. O, coś takiego. Aha, serio? Tylko to? No dobra, niech będzie. <laughs> Na górę wracamy. I pięknie. Tego się gościu chyba nie spodziewał. Ojej, oj, a teraz? Aha. Spadamy po prostu. Mhm. Dobra, wróćmy na górę. Jakieś małaki tutaj są może? Oczywiście. Jasne, że tak. Dobra, gdzie teraz? Aha, po prostu spadamy. Jasne. Tutaj musimy sobie odgrodzić lawę od nas. Okej. No tutaj bez problemu się uda. Raczej nie, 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 nie. Okej, dobra. <laughs> To było dziwne trochę. No, to sobie poradzimy bez tego nawet, patrzcie. O, i lumy na górze jeszcze. No. Spokojnie, Murphy, ja tu... Aj, dobra, wiesz co, dobra. <laughs> Może jednak skorzystam z twojej pomocy, bo tutaj będzie po prostu prościej. Dobra, weź tutaj to może obok. No. Działa. Co ma nie działać w sumie? Okej, to jest, mam nadzieję, że piąty dopiero. Tak jest, tylko jeszcze sekrecik ewidentnie powinien tu być. A jest, dobra. No, o wilku mowa. I oczywiście kolejny małak. Na widoku, także spoko. Ground Pound. O! I pięknie, no. Jakieś takie łatwe te wyzwania w tym poziomie, o dziwo. Aż podejrzanie łatwe. No, tutaj poproszę, dzięki. O. Jasne, jasne. Do góry? Chwila, jak? O, okej. Może być. <laughs> Teraz tak. Został jeszcze jeden, prawda? Małak w sensie. Zapewne tak. Okej, tu jest na dole. Okej, no nie, on się wkurzy teraz. Dobra, to wszyscy już. Dobrze wiedzieć? No. I koniec poziomu akurat. Świetnie, no słuchajcie. Gładziutko dzisiaj poszło. Wszystkie poziomy raczej bez większych problemów. Także oczywiście według tradycji odwiedzimy sobie jeszcze stworzenia, zobaczymy, jakie nam tutaj się pojawiły, no i oczywiście odbierzemy od nich nagrodę. Także już ponad połowa małaków w tym świecie zdobyta. No uratowana właściwie, nie zdobyta. Mamy kolejny najazd. Jak widzicie, tutaj mamy te ropuchy, czyli pojawiły się dlatego, że po prostu przeszliśmy też już ten świat. Zakumplana historia, ten poprzedni. Mamy nowe stworzenie, także chodźmy teraz do nich. Zobaczymy sobie też przy okazji, ile już mamy tych małaków. Chyba 33, no bo... No tak, 3 duże poziomy i jedna księżniczka uratowana, także... Oczywiste. Chwila, chwila. Na końcu chyba jest? Tak. Okej, zobaczymy, ile dzisiaj się uda kasy zebrać. Także jak widzicie, tutaj się wszystko odnowiło. No to niestety tylko dwa fioletowe lumy, także mamy 682. No i zobaczymy, ile będzie na końcu. Okej. Mamy teraz już prawie 200, no ponad 200. Okej. 682, czyli... Czekajcie. 220? No chyba 220 po prostu, okej. No to w sumie nie aż tak dużo, jak myślałem. Myślałem, że będzie chociaż tak z 300 już, no ale... No w sumie lepsze to niż nic. Także co? Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeśli wam się spodobał, to oczywiście proszę was o zostawienie łapki w górę i subskrypcję na kanale. No i w następnym odcinku z Rayman Legends przejdziemy sobie już do końca ten świat Fiesta de los Muertos. Także trzymajcie się i cześć!